Cześć, witajcie, ja jestem Artur. To jest kolejny odcinek Strumienia Świadomości. Jak widzicie po świetle, tak sobie postanowiłem, że będę neonowe światła dawał sobie do tych odcinków i mam nadzieję, że to się sprawdza. Dzisiaj będzie chyba troszkę weselej. Ostatnio było trochę smutów, było o przegranej, o porażce, o różnych jakichś takich dziwnych, dziwnych rzeczach. A dziś chciałem sobie pogadać trochę bardziej, mam nadzieję, że pozytywniej. Nie jest to takie pewne. <laughs> Zobaczymy, dokąd ten strumień nas zaprowadzi. Może nas zaprowadzić naprawdę, naprawdę różne rejony. Ale tak, pomyślałem sobie, może inaczej, może od początku. Udało mi się skończyć książkę Anna Karenina, o której już też wspominałem. I bawiłem się wyśmienicie. Znaczy w sumie niczego innego się nie spodziewałem. Uważam, że klasyki, no ja wiem, że teraz koniunktura jest taka, że nie bardzo, ale rosyjska literatura, taka właśnie XIX-wieczna, jest cudowna po prostu. Tak zagłębienie się w psychologię, w każdą z postaci, wydarzenia też społeczne. W tej książce jest dużo społecznych rzeczy, sporo obrazu ówczesnej Rosji. I to wszystko jakby sprawia, że owszem, jest z jednej strony ten wydźwięk taki społeczny mocno. Na przykład w tej Annie Kareninie jest tak, że bardzo dużo jest o roli chłopów. Wtedy ogólnie o rolnictwie, też przegląd trochę ludzi z tych wyższych sfer, co oni mogą zrobić, czy oni są w ogóle potrzebni, czy może biedni powinni zjeść bogatych, ale nie tylko. Jest przede wszystkim wielka głębia bohaterów. I o, siedź tutaj. No siedź. I tak, to jest coś niesamowitego. Ja od zawsze wiedziałem, że klasyki nie są, że klasyki są klasykami nie bez powodu. Zawsze uważałem, że coś jest jakiś czynnik, który jakby decyduje o tym, że tak to się stanie klasyką. Też nie mam na myśli jakieś takie klasyki jak na przykład Gra o Tron, która też się przecież gdzieś tam grą, która też się gdzieś tam klasyką stała. Nie mam na myśli Harry'ego Pottera na przykład, który też już jest jakby tak wryty w popkulturę i w ogóle w literaturę, że no tak, można nazwać serię książek o Harrym Potterze klasyką bez mrugnięcia okiem, ale także są takie jeszcze starsze, które do tej pory mają w sobie to coś właśnie. Tę taką otoczkę otoczkę kultowości, można byłoby tak powiedzieć. I właśnie Anna Karenina jest jedną z takich książek. Oczywiście też dzieła Dostojewskiego na przykład są takie. U nas wiadomo, no to jest na przykład Mickiewicz, prawda? Pan Tadeusz jest klasyką, czy na przykład Quo Vadis Sienkiewicza też jest klasyką i po prostu to są obiektywnie rzecz ujmując dobre rzeczy. W sensie bardzo dobrze napisane, świetni bohaterowie, cudowna akcja. No, z tą akcją to może różnie bywać, ale na pewno jest to świetnie wszystko opisane. I to jest jakby bardzo ważne, że warsztat bardzo mocno tutaj jakby grał z tym wszystkim. Z poniedziałek niektórzy idą do roboty albo do szkoły, a ja? I tak po tym takim troszkę przydługim wstępie pomyślałem sobie, kończąc tą Annę Kareninę, nie będę wam opowiadał fabuły, ani wam jakoś tam specjalnie spoilerował, mam nadzieję. A jeżeli będę, to zobaczycie oznaczenie, że naprawdę treści prezentowane przez sztukę, nieważne czy to akurat w tym momencie, w tym przypadku jest to literatura, ale przez malarstwo, przez film, przez gry, przez większość, przez wszystkie dziedziny sztuki jest uniwersalna. Niby człowiek o tym wie, niby człowiek o tym mówi, niby człowiek o tym gdzieś tam myśli, ale dopóki tego sam nie doświadczy, gdzieś tak właśnie mocno empirycznie, to może sobie tylko o tym myśleć, a nie będzie od tego miał świadomości, nie będzie o tym wiedział w cudzysłowie. No, może nie w cudzysłowie, ale rozumiecie, o co chodzi. Miałem podobne odczucia też, czytając na przykład Egipcjanina Sinue. Tam jest to bardzo mocno podkreślone, że ludzkość zatacza cały czas koła, kręgi i wraca do punktu wyjścia. Zmieniają się tylko jakby narzędzia, którymi ten człowiek dysponuje, bo zawiść była zawsze, zawsze taka sama, nienawiść, miłość, zawsze wszystko jest w taki sam sposób się rozgrywa. Wszelkiego rodzaju zdrady, czy przyjaźnie, czy dramaty najróżniejsze. Nie ma znaczenia, czy to jest starożytny Egipt, czy XIX-wieczna Rosja. Nieważne, czy to jest, nie wiem, <laughs> czarodziej walczący z i drugim czarodziejem, który nie ma nosa, czy jest to, nie wiem, Zbyszko z Bogdańca, który przeciwstawia się krzyżakom. Pewne archetypy, mimo że wydaje się to naprawdę frazesem i oczywistością, ale archetypy są wszędzie i one są praktycznie takie same, zmienia się tylko trochę treść, pozostaje ta sama, ale forma jest tylko zmienna tak naprawdę. Ciekawe to jest, jak przedstawienie na przykład, tak jak w przypadku Anny Kareniny, ciągle będziemy do tego wracać. Tak, będziemy wracać do Anny Kareniny, bo jest to najświeższa książka, jaką przeczytałem teraz. Właśnie zacząłem sobie House of Cards książkowe, ale to może na inny raz. Tak jak tam jest przedstawione Ogólnie jest tak, że głównej bohaterki, tytułowej bohaterki nie ma tam zbyt wiele, w sensie i oczywiście jest, opisane są jej myśli, jej odczucia, jej historia, ale jest tam jej relatywnie naprawdę niedużo. Tak, jest tam jej naprawdę, naprawdę niedużo, ale widzimy jakby cały impact, jaki ona swoim pojawieniem się, czy swoimi nielicznymi, ale jednak akcjami miała wpływ na całych wszystkich innych bohaterów i na właściwie całe lokalne społeczeństwo, na to, co się tam wydarzyło. Jest to naprawdę, naprawdę ciekawe, ale wracając właśnie do samego początku, że impact, czyli wpływ jakiejś jednostki, silnej jednostki, ciekawej jednostki, ma wpływ na otoczenie, jest w kulturze, w sztuce od dawna obecny. Przedstawiony w tej książce, w Annie Kareninie, jest on trochę zakryty, jakby tak sprawia wrażenie, że to nie do końca o to chodzi, że ona miała aż taki wielki wpływ na to, co się działo, ale tak, na pewno jest to jeden z ważniejszych tam motywów, który, jak mówiłem, powtarza się w wielu, wielu innych też dziełach. Nie ma Robina. Okej. Jest to też o tyle ciekawe, że taka literatura właśnie klasyczna, jak żeśmy mówili sobie, jest jakby z gruntu uważana za nudną. Ja rozumiem, czytając Nad Niemnem można umrzeć z nudów, to ale też zależy, czego się szuka. Jeżeli szuka się właściwie takiego też ukojenia, kontaktu z naturą poprzez sztukę, to Nad Niemnem jest czymś cudownym, ale ja rozumiem licealną czy gimnazjalną, chyba już gimnazjów nie ma, nie? Szkolną młodzież, która po prostu no, nie będzie, nienawidzi Nad Niemnem, bo jest nudne, bo oni mają w tym momencie inne priorytety i mają zupełnie inne myślenie. Lubią Mistrza i Małgorzatę, ja to też lubię, bo też rozumiem, też lubię, ale tam, umówmy się, jest akcja, są czary, jest chodzący kot imieniem Behemoth, <laughs> jest podróże w czasie, można to tak chyba ująć, prawda? Że retrospekcje niech będzie, o. Są wiedźmy, jest dużo takiej filozofii, która jest wartościowa w Mistrzu i Małgorzacie, ale jest też dosyć prosta i zrozumiała dla młodych ludzi i do tych młodych ludzi ona też trafia, dlatego to rozumiem. Ale też mówiąc o takich klasykach bardzo przyziemnych, nic wspólnego z jakąś fantastyką mających. O, na przykład bardzo niedoceniane według mnie i według młodzieży jest Jądro Ciemności na przykład. Wspaniała, właściwie króciutka nowela, no książeczka, można powiedzieć, no cudowne, ale też rozumiem, że to może być niezrozumiałe, bo jest to dosyć trudna, trudna lektura, o co naprawdę tak tam chodzi, mimo że jest dosyć proste, że to jest w Afryce się rozgrywa akcja, i tak dalej. Sama fabuła jest dosyć prosta, tylko to drugie dno nie jest takie oczywiste, ale to też jest do przełknięcia. Bardziej właśnie kolubryny, takie jak ta powracająca Anna Karenina, czy właśnie dzieła Dostojewskiego, czy inne Lwa Tołstoja dzieła, to są naprawdę, naprawdę wielkie. Szykuję się na Dumę i Uprzedzenie, albo na jakieś inne. Duma i Uprzedzenie to jest angielska chyba akurat książka, ale nie Wichrowe, Wojnę i Pokój, właśnie, też Tołstoja. Wojnę i Pokój, to myślę, że to będzie podejście. Na razie ten House of Cards, tak na wyluzowanie się. Potem wracam do atakowania klasyków. Ale tak, żeby się doszukiwać w takich wielkich, wielostronicowych tomach każdego jednego podwójnego dna, to by chyba roku na języku polskim nie starczyło. A szkoda. A szkoda. Też szkoda, że brakuje trochę chyba interpretacji takich, że tak powiem, uczniów, że jest jednak więcej na podstawę programową, że jest tak i tak, że Słowacki wielkim poetą był i chuj, i że trochę brakuje właśnie takich własnych przemyśleń, ale z drugiej strony jest to zrozumiałe, no jeżeli jest tyle lektur i każdą trzeba jakby chociaż trochę omówić, to też z drugiej strony nie stoi nic na przeszkodzie, że jeżeli ktoś jest chętny na to, żeby sobie to zgłębić, to sobie to zgłębi w swoim wolnym czasie. W szkole dostanie podstawy i dostanie narzędzia, a co sobie z nimi zrobi, to już jest inna kwestia. Ale też dlatego do tego zmierzam, do niechęci do klasyki, zwłaszcza wśród młodzieży, ale nie tylko, że nie ma czasu na analizowanie wszystkiego. Ja musiałbym jeszcze raz to przeczytać, a to ja przeczytać. Słuchałem audiobook, tak? Ponad 30 godzin, 33 godziny słuchania. Zajęło mi to miesiąc, żeby przesłuchać wszystko. Miałem jeszcze ten komfort, że mogłem sobie, wiecie, w kawałkach sobie jakby to interpretować, szukać podwójnego dna i różnych ciekawych, ciekawych rzeczy. Gdzieś tak, że nie ma czasu. Nie ma czasu na klasyki. Jest tyle fajnych rzeczy, tyle fajnych książek wychodzi aktualnie i tych całkiem nowych i tych może nawet troszkę starszych, ale też nie uznawanych za klasyki, że niektórym jest szkoda na to najzwyczajniej w świecie swojego cennego czasu. Ja to gdzieś rozumiem, ja to gdzieś też mam jakby w głowie, że no nie wszyscy muszą się znać na wszystkim, prawda? Niech każdy sobie czyta, maluje, rysuje, gra, śpiewa, tańczy, recytuje, chuje moje dzikie węże, co chce. Niech sobie robi, na co tylko ma ochotę, ale też niech nie zapomina, że warto znać klasykę po to, żeby móc odbierać nowe dzieła kultury, bo one bardzo często czerpią z tej klasyki. Wczoraj pojawił się nowy film Skazanego na film. Nowy film Skazanego na film, no super. Tak, gdzie omawia jeden z filmów, a właściwie jak to u niego na kanale zawsze jest to tylko pretekst do filozoficznych różnych rozważań. Zapomniałem, jak się film nazywał. Soul Brighter? Nieistotne. Zobaczycie sobie, pokażę wam jakiś fragment.
To jakaś iluzja przemiany. To ukrywanie brodzącej w błocie codzienności z myślaniem i złudzeniami, które niczym ostatni bastion ponurej nadziei pozwalają przed różnymi ekranami odwrócić wzrok od przykrej dekadencji i zająć się zamiast nią wizerunkami. Wciąż pięknymi w swoich wyobrażeniach budynkami, obiektami, zastępczymi ofiarami. W Saltburn Felix dostaje w ten sposób swojego Olivera.
I ja tak sobie oglądałem, super ekstra, ja uwielbiam jego film, on to jest geniuszem po prostu. To są widać setki roboczo godzin nad jednym filmem spędzone i przemyśleń różnych, ale nieważne, abstrahując. Tak sobie obejrzałem to fajnie, oglądałem to z moją Olą i Ola tak stwierdziła, że no Artur, gdybyś ten film, który omawia, Skazany na film, w swoim materiale, zobaczył bez tej interpretacji, to za cholerę byś nie wiedział, o co w tym filmie chodzi. Ja jej mówię, no to może niekoniecznie, no bo wiesz, tam było związane z mitologią, głównie z labiryntem i z Minotaurem. Mówię, no, że przecież znam mity, tak? To jest dosyć powszechna wiedza, mity greckie. I jak widzę, zobaczyłbym w filmie labirynt, na pośrodku którego stoi rzeźba Minotaura, no to bym raczej się zorientował, tak, że jest tutaj nawiązanie do mitu i żeby takiej interpretacji szukać. I to właśnie pokazuje, jak poszerzanie wiedzy, nawet niekoniecznie czegoś, co ci się na pierwszy rzut oka spodoba. Jak na przykład taka, no ja jestem tak black metalowcem, gram w gierki, <laughs> raczej, nie wiem, ja raczej mam hobby bardzo nerdowskie, ten Warhammer się ciągle na mnie patrzy, ale jestem zakochany w Annie Kareninie, w tych książkach, w klasyce, naprawdę staram się chłonąć jednak najwięcej i widzę, ile mi to daje w odbiorze dzieł kultury współczesnej, bo naprawdę klasyka jest i w grach, i w współczesnym malarstwie, w filmie, bardzo w filmie jest to odczuwalne, w literaturze współczesnej, no po prostu jest to czerpane garściami i tak, moją konkluzją tego strumienia świadomości, który był chyba wyjątkowo chaotyczny, ale mam nadzieję, że pozytywny, jest to, że klasykę warto poznawać, nawet jeżeli wydaje ci się, że jest to do niczego niepotrzebne. Choćby nawet z tego względu, że fajne jest wyłapywanie jakichś nawiązań. Po prostu sprawia ci to przyjemność. Mi to sprawia przyjemność, tobie z pewnością też, jeżeli wiesz, że coś zrozumiałeś poprawnie, coś, co autor chciał ci przekazać, powiedzieć, że jego interpretacja została przez ciebie zrozumiana. No i co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że się mnie jakoś dało słuchać. Udało się ominąć spoilery z Anny Kareniny. Tak jeszcze na koniec powiem, że postanowiliśmy obejrzeć sobie film. Okazało się, że są trzy różne filmy. Ja postawiłem, bo tak zdecydujemy, który, stwierdziłem, o tutaj gra Keira Knightley, to jest z 2012 roku film bodajże. No to sobie obejrzymy.
Powiem tak, wizualnie piękny, treściowo do dupy. <laughs> Tak, jednak jeżeli chcecie bardziej sięgnąć do psychologii bohaterów, a mniej takie, że jest życie to teatr i w ogóle i ach i och, to jednak polecam wam zdecydowanie książkę, a film można obejrzeć tak sobie o. Ale trzeba pamiętać o tym, że jest bardzo, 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 bardzo spłycony w stosunku do książki. No i co? I tyle. Dziękuję wam bardzo. W tym tygodniu jeszcze pojawi się, ostatnio pojawiło się na kanale Najgorszy Gracz na świecie. W tym tygodniu pojawi się kolejny odcinek, tylko jeden, tym razem troszeczkę inny, ale to zobaczycie. No i co? Dziękuję wam bardzo za dziś. Do zobaczenia.